Ciszę. Serdecznie witamy wszystkich tutaj obecnych i zapraszamy na przedstawienie wielkanocne pod tytułem Dzwon wesoło się rozlega w wykonaniu uczniów z klasy 5A. Zapraszamy.
Dzieci na Wielkanoc są inniejsze zazwyczaj. W dzieciach na Wielkanoc jest moc tajemnicza. Dzieci na Wielkanoc wstają bardzo rano i pytają, dlaczego dzwony tak głośno śpiewają.
Zebrały się wróble na drzewie, czeredą świergotaną, którą wędrują po niebie. Zebrały się wróble rano, ćwierknął wróbel do wróbla. Kolego, na sercu mi jakoś lekko. Ćwierknął drugi. A ja się nie dziwię. Wielkanoc, kolego, Wielkanoc.
Patrzcie, ile na stole pisanek, reszta ma oczy malowane lub pieniane, reszta ma uśmiech kolorowy i leży na stole grzecznie, żeby się nie potłuc przypadkiem w ten dzień świąteczny. Ale pamiętajcie, pisanki nie są do jedzenia, z pisanek się wydobywają świąteczne życzenia.
Roześmiały się na białym talerzu ułożone wianuszek blaszanki. Roześmiał się bochen chleba, rozdzwoniły się cukrowe baranki. Coś w powietrzu dla rozbrzmiewa. Leci w chmurach i radośnie ćwierczy alleluja. Zaczątków tego pięknego święta, Wielkanocy, religioznawcy doszukują się w odległych czasach przedchrześcijańskich. Już ludy myśliwskie w Indiach i basenie Morza Śródziemnego, przechodząc na osiadły tryb życia, stworzyły sobie bóstwa roślinności i słońca, umierające jesienią i zmartwychwstające wiosną. Wierzenia te były wynikiem wniosków wysnutych z obserwacji przyrody. Dla chrześcijan szczególnie interesująca jest Pascha, którą znali już Hebrajowie, lud pasterski z okresu XIII wieku przed naszą erą. Dopiero w drugim stuleciu istnienia chrześcijaństwa święto Paschy połączono z pojęciami o męce, ukrzyżowaniu i zmartwychwstaniu Jezusa i zaczęto obchodzić w pierwszą niedzielę po wiosennym zrównaniu dnia z nocą jako Wielkanoc. Kocanki, kocanki, gałązki wierzbowe rozwinęły się nam na palmy wierzbowe. Rozwinęły się nam nad tą bystrą wodą, zapachniało wiosną, piękną pogodą.
Najprostszą palmą była gałązka wierzbowa ze względu na pradawne magiczne znaczenie tego drzewa. Wierzono, że zamieszkiwał w niej dobry duch, opiekujący się człowiekiem i jego dobytkiem. W wierzeniach niektórych ludów w Europie przetrwało do dziś przekonanie, że wierzbowe gałązki święcone w niedzielę palmową mają cudowne właściwości, zapewniają zdrowie, bogactwo, szczęście i wysoki plon. A skąd zwyczaj święcenia palm? Strojenie wielkanocnych palm i święcenie ich w niedzielę palmową nawiązuje do wjazdu Chrystusa do Jerozolimy i powitania go przez mieszkańców.
Wielkanocne obyczaje przyszli do Wielkanoc. Pamiętamy o nich dziś i przy stole zbieramy. Piękna i rodzinna jest polska Wielkanoc, a każdy świąteczny obyczaj ma swoje magiczne moce.
A na kurpiak palmy splata się wysoko, wiatr wstążki porywa, chce je zająć obłokom, a która kurpiatka najwyższy na kiju palmę uwinie, to aż pod powałą wyrośnie jej synek. Te kurpiowskie palmy z pachnącego ziela długo w chacie nie przetrwają, aż do wesela.
Myślał, że to zima, cały rok nie puści, wieki potrzyma, a tu puk, puk i proszę, wiosna jak zielony kurz, jak złote ciepło kurczęcia. Około Wielkiej Nocy białe jajko przemienia w pisanki, na niej wiatraki jak maki, słońcem nakrapiane szpaki, a kraszanki we wszystkie kolory. Jedna jak szczypiorek zielony, druga jak ruda łuska cebuli, trzecia jak czerwona spódnica Weronki, czwarta jak fiołki w wiosennym koszyku.
Kiedy drogi pomyli losy i oczy błądzą sny, to w sobie tę ufność nie lękaj się. A kiedy gniew świat cię przysłoni i Zazdrość jak mań zakiełkuje i w sobie tę ufność nie lękaj się. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam tą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój. Tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam tą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój. Prowadź, jak niebo prowadzisz, przez dolinę najprostsze z możliwych. Pokaż mi wielką Tę jedną z nich. A kiedy już głos Twój usłyszę i pełnić się będę co dzień, i w sobie tę ufność nie lękaj się. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam tą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam tą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój.
Podanie greckie ze IV wieku mówi, że zwyczaj malowania jaj na Wielkanoc zapoczątkowała Maria Magdalena. Podobno było tak. Gdy Maria płakała przy pustym grobie Chrystusa, ukazał się jej anioł i rzekł: <clears throat> Nie płacz, Mario, Chrystus zmartwychwstał. Uradowana pobiegła do domu i ze zdziwieniem stwierdziła, że wszystkie jajka, które miała w misce, były czerwone. Wyniosła je na drogę i podarowała przechodzącym apostołom, oznajmiając o zmartwychwstaniu Pańskim. Wtedy czerwone jajka zamieniły się w ptaki i wyfrunęły z rąk apostołów. Odczytali to jako znak, że po śmierci następuje zmartwychwstanie. We wszystkich podaniach jajka mają czerwony kolor nie przypadkiem. Jajka stanowią zaczątek życia. Utożsamiany był z krwią, będącą w pojęciach pierwotnych esencją wszelkiego żywota.
Rodzaje jaj wielkanocnych zależne są od sposobu trafienia.
Kraszanki to jajka czerwone, od wyrazu krasa, czerwień, uroda. Jajka o innych kolorach nazywano malowankami. Są jeszcze naklejanki. Malowanki z naklejonym na nie desenem z zasuszonych listków, płatków kwiatowych lub gałganów. Malowaniem jaj zajmowały się w Wielkim Tygodniu dziewczęta i młode mężatki. Chłopcy zaś uważali to zajęcie za czysto pańskie. W Polsce już za Piastów znana była zabawa w wybitki, zwana też walatką.
Wincenty Kadłubek, Franciszkanin z początku XIII wieku, pisze, na czym ona polegała. W Wielkanoc, po południu, młodzież wyrusza na toczenie jaj. Trzymasz pisankę w garści, twój sąsiad podobnie. Stukacie jedną i oślep. Oba pękną, partia nierozegrana. Jedno pęknie, zwycięzca zabiera uszkodzoną pisankę i czeka na rewanż. Szczęśliwiec, któremu trafi się jajko o szczególnie mocnej skorupie, przyniesie nieraz do domu cały kosz pisanek.
Śniadanie wielkanocne, szczególnie pociągające po szczerym świątecznym poście, zaczynano od święconego, czyli darów bożych poświęconych przez kapłana w Wielką Sobotę. W koszykach na spodzie wielubne płótno, na nim chleb, podstawa życia, masło, ser krągły jak miesiąc, sól, kołacze, kiełbasa. Wszystko przybrane pięknie pisankami, pachnącym modrogardikiem i liśćmi pasztatu. Kościół błogosławi dary Boże, by poszły ludziom na zdrowie. Święconym jajkiem żegną się katolicy dzielni w Wielką Niedzielę, życząc sobie wzajemnej pomyślności.
Pisanki w polskiej tradycji to symbol odradzającego się życia. Skorupki święconych jaj rozsypywano po polu, w ogrodzie i w sadzie, aby był urodzaj. Dawano też je bydłu, by zdrowo się chowało. W północno-wschodniej Polsce wkładano je pod próg stajni przed pierwszym wiosennym opędzeniem bydła na pastwisko. Umieszczano też w fundamentach domów. Z kultem zmarłych związał się zwyczaj przetaczania pisanek po grobach. Potem oddawano je dziadom.
Dobre placki przekładano w kiełbasę, nadziewane Pani Chryste Boże, tego czegoś święconego.
O jajku i po święcu marzyłamy wszystko i w locie. Wielki placek cieszy się kiełbasa, którą każdy chłop umiał obrobić na łatwe sposoby.
Ciastek wyszło na historia Polski Baby, prawdziwe arcydzieła sztuki cukierniczej.
Wiele dni, wiele lat, czas nas uczy pogody, zaplącze drogi, pomyli prawdy i zboże oddzieli od trawy. Broni się, sieje świat, myślisz, jestem tak młody. Czas nas uczył pogody tak od lat. Tak od lat. Ilu ludzi czas wyleczył strach, zamienił spokój burzę krwi. Pewnie kiedyś budzi się wiatr, deszczowo wypogoni i wygładzi krwi.
Biały łzach się zmycie zimny chłód, starszy ludzie młode wielki serce. Dzięki pięknych myśli prawda,
Czas nas uczy pogody, zaplącze drogi, pomyli prawdy i zboże oddzieli od trawy. Broni się, sieje świat, myślisz, jestem tak młody. Czas nas uczy pogody tak od lat. Tak od lat.
Lat, czas na snucie pogody, zakończy drogi, błędy nieprawdy, nim zboże oddzieli od trawy. Uniósł się, wieje świat, myślisz, jestem tak młody. Czas na snucie pogody, tak lat. Tak lat.
Babo, o babo przedziwnego smaku, zdobi się lukier różanym wzorem, kolorowego nie szczędzono maku, w czubci wpięto pęk bukszpanu spory.
Tradycyjnym smakołykiem świątecznym były mazurki, płaskie placki z kruchego ciasta. Do ciast obowiązkowych na Wielkanoc należą serniki, zwane kiedyś przekłowiańcami.
A w poniedziałkowy ranek krzyk, pisk, śmiechy, cała wieś tu biegnie, wiadrami, skibką rwie i dzbanek. Któż się dzisiaj zimnej wody zmyknie? Chyba tylko ten z cukru baranek. Gdzie i kiedy to się zaczęło? Etnografowie zapewniają, że już starożytne ludy asyryjskie zamieszkujące Iran, północne krańce Indostanu wynalazły ten zwyczaj i one właśnie w późniejszych czasach rozniosły go po ziemiach Europy. Oblewanie się wodą należało do praktyk magicznych, obrzędowych, miało oczyszczać często ludzkie dusze, miało zapewnić polom żyzne deszcze.
Dyngus jako zabawa albo raczej psota, polegająca na niespodziewanym oblaniu kogoś wodą, w Polsce upowszechnił się w XIV wieku. Śmigus, występujący lasem dyngus, pochodzi od śmigania barwą lub kijaszkiem i oblewania orędowników i własnymi śmiegulami. Sam wyraz dyngusy wywodzi się z języka niemieckiego. Oznacza cienką, kulistą polewkę lub chrust wody. Dobrze znali ten zwyczaj krakowscy żacy lub inni młodzi dobrobycie, którzy wpadali na pomysł chodzenia po dyngusie i pod groźbą oblewania wodą wymuszali wykupne. Były to jajka i datki pieniężne.
Zaśpiewamy o Jezusie, o Panience Świętym Piotrze, o Judaszu i Łotrze.
Śpiewamy, śpiewamy, leci głos po lesie, zarobiła Marysia dyngusie.
Na stawie, pod bagnem, żaba wody pragnie, kiedyś Marysia ją dla dzieci myła.
Przyszliśmy tu po śmigusie, ale nas też nie opuśćcie. Placków jajek nie żałujcie, bo jak nic nie dostaniemy, wszystkie wianki im potoczymy.
Wiele obyczajów z Wielkanocy już prawie zanikło. Kiedyś w Wielką Środę na granicach wsi rozpalano siedem ognisk, wierząc, że ochronią one wieś od pożarów przez cały rok. W Wielki Czwartek odbywał się symboliczny sąd nad Judaszem, apostołem, który zdradził Jezusa. Po wydaniu wyroku słomianą kukłę przedstawiającą Judasza obijano kijami, a następnie do grobę wrzucano kamieniami. W Wielki Piątek towarzyszy silna niedziela lub rzeki i kąpali się w wodzie, która tego dnia miała cudowne właściwości. Chroniła od chorób skóry i upiększała.
Biją w sercach dzwony, życie moc dają młodym, radosna nadzieja jest w każdej rodzinie.
Wielkanocny poranek każdy z nas pamięta, zmartwychwstał Chrystus, symbol tego święta.
Dzwon wesoło się rozlega, pieśń potężna świat obiega, a me serce też zostało napełnione dzisiaj chwałą.
I tęskniącym życiem wiosny w zmartwychwstania dzień radosny.
Moi drodzy, przed nami święta Wielkiej Nocy. W związku z tym dzisiaj wysłuchaliśmy przedstawienia o tej tematyce. Bardzo dziękuję pani Krystynie Bieleckiej, pani Joannie Marciniak, pani Sylwii Tobolskiej oraz panu Maksymilianowi za przygotowanie dzisiejszej uroczystości oraz bardzo dziękuję klasie 5A. Brawa dla nich.